Szklanka wódki 250 gramów zabija około 1000 komórek nerwowych w naszym mózgu. Komórki nerwowe nie regenerują się. Ludzki mózg składa się z około 3 miliardów komórek nerwowych, z czego używamy na co dzień około 10% z nich. Zatem około 2,7 miliarda komórek jest niepotrzebnych. Jeżeli szklanka wódki zabija 1000 komórek nerwowych, to człowiek może bez obawy o swoje zdrowie wypić 2 miliony 700 tysięcy szklanek wódki. Przeliczamy. Jedna butelka, czyli 750 gramów, równa się 3 szklanki, zatem 2000, przepraszam, 2 miliony 700 tysięcy szklanek podzielone przez 3 równa się 900 tysięcy butelek. Zakładając, że maksymalny wiek przeciętnego alkoholika wynosi 55 lat, a zaczyna on pić powiedzmy mając lat 15, to mamy 40 lat stażu. Przeliczmy lata na dni. 40 razy 365, 14 600 dni picia. Jeżeli możemy wypić w sumie 900 tysięcy butelek bez obawy o nasze komórki nerwowe, to 900 tysięcy podzielone przez 14 600 dni równa się 62 butelki wódki dziennie. Wniosek. Aby umrzeć z braku komórek nerwowych, musielibyśmy pić po 20 butelek wódki na śniadanie, 20 na obiad i 30 na kolację. Kamień z serca i gorzałka dla wszystkich. I dodatek, podaj dalej, żeby ludzie nie żyli w nieświadomości.